E-papieros, kapelusz z napisem Palacz. Wojciech Szczęsny w swoim stylu świętował zdobycie Mistrzostwa Hiszpanii przez F C Barcelonę. O zachowaniu polskiego bramkarza rozpisują się media, zwracając uwagę na to, że stał się jednym z idoli katalońskiego klubu. Piątkowe popołudnie i wieczór upłynęły w Barcelonie na świętowaniu świeżo zdobytego Mistrzostwa Hiszpanii. Jedną z wyróżniających się postaci w trakcie celebracji był Wojciech Szczęsny, który pojawił się w charakterystycznym kapeluszu z napisem Fumador, a więc palacz oraz, co jasne, e-papierosem w ręku. Fani katalońskiego klubu przy tej okazji odśpiewali Szczęsnemu przyśpiewkę Szczęsny Fumador, co tłumaczy się na Szczęsny Palacz. Charyzma, autentyczność i odrobina kontrowersji sprawiły, że Polak wyróżniał się zarówno na boisku, jak i poza nim. Parada nie tylko była okazją do świętowania tytułów, ale także potwierdzeniem, że Szczęsny stał się kimś więcej niż tylko doraźnym wzmocnieniem, uwielbianą postacią w szatni prowadzonej przez Hansiego Flicka, czytamy na portalu k kropka s. W ciągu zaledwie kilku miesięcy Szczęsny z emeryta stał się niespodziewanym idolem Barcelony. Nie tylko za jego obrony, ale także za jego osobowość. Jego autentyczność, odwaga, by niczego nie ukrywać i wybitne osiągnięcia sportowe zapewniły mu szczególne miejsce w pamięci kibiców Barcelony, podsumowano.